Szanowni Państwo, uporałem się ze wszystkim. Ziemniaczki się gotują tutaj. Tu są kotleciki włożone, proszę bardzo. No bo tłuszcz był, wiadomo. I tyle. Herbatki, nie, wody sobie wezmę. Lekko gazowanej, także obiadek to trochę późno, powiedzmy na 16 będzie, ale taki z prawdziwego zdarzenia. Sam sobie zrobiłem. No, kotleciki są na jutro, na niedzielę. Gdzieś schowamy w jakiś, nie wiem, pojemnik, coś tamtego. Także jest ok. Fajnie. Dobra, moi mili. Miłego popołudnia życzę. Siestę będę miał zaraz, jak to się mówi, hej. <laughs> Smaka wam narobię, mili państwo. Jak ktoś gdzieś w pobliżu jest mojego miejsca, proszę mnie odwiedzić. Nie zdziwiłbym się, jakby płecia odmienne się mnie odwiedziło. Hi, hi, hi. Tra. No, ale można. No nie wiem jak z noclegiem, powiedzmy, no bo plebania tutaj jest. Ale odwiedzić w ciągu dnia nie ma problemu. A myślę, że nawet jakby ktoś z was miał namiot, to gdzieś w pobliżu na pewno by się znalazło miejsce. Nie wierzę w takie rzeczy. Spokojna wioska, etc. Także no, proszę mi wierzyć naprawdę. Nie to, że ja jestem stąd, etc. i w ogóle, bo przecież też mam wrogów sporo, ale nie. Jest w porządku. Wygląda teraz tak, proszę spojrzeć. Słońca tutaj już nie ma i tu, gdzie jest ten składany herolowski fotelik, tu chcę przenieść namiot. Bo zauważyłem tak, rano jak słońce wstaje, to daje popalić, tak jak teraz jest. I to daje popalić na komorę, tą nazwijmy sypialnię. Jakbym tutaj wsadził namiot, gałąź bym podniósł na jakimś, no nie wiem, sznurku, etc., coś by znalazł, zarzucić na górną większą, zrobić tak zwaną dźwignię, tą gałązkę podciągnąć i niech sobie będzie. W momencie, kiedy w dniu będę odjeżdżał, po prostu odpuścić, zostawić i tyle. Do czego jeszcze zmierzam? Tu jest bardzo równiuteńko. Tam jest, słuchajcie, po podłożu jest no tak nierówno, nawet w zeszłym roku tak nie było. Podejrzewam, że zasilanie tutaj szło z plebanii, bo robiono tam wodę, gaz, etc. Tutaj. I prawdopodobnie to jest to tutaj tak zrobione, bo pamiętam, że tu było właśnie tych kwiatków tutaj, co akurat za namiotem nie było, było wszystko zorane, w sensie takim, że rozkopane.
No i summa summarum chyba tak zrobię, może nawet i dzisiaj. W każdym bądź razie nawet by było dobrze, to teraz gdzie siedzę, żeby było wejście do namiotu, bo wszelkie zawirowania wiatru jak są, to właśnie tutaj na tej wysokości i wpada to wszystko do namiotu. No, trochę roboty będzie, bo trzeba wynieść wszystko z przedsionka, odpiąć podłogę, na bok gdzieś odłożyć, później część, jeżeli jakieś ciężkie rzeczy, to z sypialni wyciągnąć też na zewnątrz, natomiast resztę odpiąć od tych wszystkich tych. Pod spodem jest, jak to się mówi, plandekowate takie coś, wyciągnąć, przeciągnąć też tutaj. Natomiast wszystkie linki, wszystkie te śledziki, no, gwoździki powyciągać i pomału, pod spodem są jeszcze takie taśmy, słuchajcie, między prawą a lewą stroną i na wprost, także ono się nie powinno rozlecieć, ponaciągane. Może mi się uda samemu tutaj to, powiedzmy, zrobić pomału. No, godzina jest na pewno nie wyjęta. I wtedy wszystko zrobić tak, jak Bóg przykazał i by było dobre rozwiązanie. Taki mam plan na dzisiaj, ale czy ja go wykonam? <laughs> Jest, jak to się mówi. Jakieś gówniary mnie dwie podrywały dosłownie, ale dałem sobie spokój, w ogóle nawet nie zwracałem uwagi, ale takie przygaduszki były. Znaczy gówniary, no takie myślę 18, 19, no coś miały, no ale zrobiłem, jak to się mówi, minę, że ich olewam po prostu totalnie i dał im spokój, więcej nie widziałem na oczy. O, to takie zdarzenia. Dzisiaj kto tam, córka do mnie dzwoniła, że akurat mają przy domu naszym, tam gdzie mieszkam, przy wejściu, przy schodach odbiło cement. No i to tam sporo odbiło. No nic innego jak korzeń od sosny. No i tak się okazało. No i zięć tam, widziałem zdjęcie, córka, zięć wywalił to wszystko. No dobra, niech robi, bo tak to siedzi do góry tyłkiem, jak to się mówi, to chociaż coś zrobi. No i bardzo dobrze. A poza tym nic więcej nie było słychać. Aha, córka prosiła, żeby do Juliana nie wydzwaniać ewentualnie, czy pisać, bo tam chłopaki są na obozie sportowym, to zaraz jest rejbach, jak do któregoś coś przyjdzie, to <coughs> przepraszam, 15-latki raz, a kto do ciebie dzwonił, a to, a tamto, tamto, żeby sobie spokojnie żył. No i tak nie będę tam się wtrącał, jak to się mówi, za bardzo. Jutro jest taka mała uroczystość tu u nas we Wrzawach.
Spróbuję, no muszę najpierw księdza proboszcza zapytać, czy wyrazi zgodę, no. Mogę sobie z boku i nie pytać, no ale wolę. Nie będę tam, jak to się mówi, tego i nagrać tą uroczystość i później wrzucić właśnie na YouTube. No to jest poświęcenie kapliczki. Ta kapliczka stoi już bardzo, bardzo długo. Jak ja się urodziłem, to już stała. I ona miała różne koleje losu, że tak powiem. I wreszcie została po tylu latach, uzyskała poświęcenia, jak to się mówi. Nie znam się tam więcej na tym. Kiedyś młodszy byłem, to o kościele trochę więcej wiedziałem, a później jakoś tak mnie. Także pozdrawiam póki co z tym krótkim odcinkiem. I już chyba ziemniaki się ugotowały. Biorę się za odcedzanie i za jedzenie. Smacznego!